Piotrek, w środę bardzo ważny mecz ze Startem Lublin. Jakie oczekiwania i nastrój przed tym meczem w drużynie?
No może być tylko zwycięstwo, no już nic więcej nie można oczekiwać od nas, tylko wygrany. Jest to dla nas ważny mecz na przełamanie u siebie przed własną publicznością, także w grę wchodzi tylko zwycięstwo, nic więcej.
Czy jesteście na maksa zmotywowani?
No oczywiście teraz zaczynamy przygotowania, już zaczęliśmy, teraz już tylko tak zostaje taktyka i analiza przeciwnika i w środę zaczynamy walkę o zwycięstwo.
Czy zapraszacie wszystkich kibiców ponownie na mecz?
Oczywiście zapraszamy wszystkich kibiców na mecz, żeby nas wspierali. Nie jest łatwo, wiadomo, ale chcemy ten mecz wygrać i jesteśmy naprawdę nastawieni na 100% na zwycięstwo.
Mhm. A jak oceniasz wzmocnienia? Bo jednak klub się dość mocno wzmocnił.
No, jest teraz dużo zawodników, tak, wzmocniło nas i pod koszem, i na obwodzie, także mamy pełną kadrę, jest jak rotować, można większą intensywność prowadzić gry. Także wiadomo, wrócił Marcin Salomonik, także myślę, że i będzie to naprawdę duże wzmocnienie, bo każdy go pamięta sprzed kilku sezonów, jak grał, także myślę, że można z optymizmem myśleć i teraz czekać na zwycięstwa.